Hej, witajcie na moim... Hej, witajcie na pierwszym odcinku na moim kanale. Em, dzisiaj mamy gościa, przywitaj się, gościu.
Elo, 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 ty, elo, elo, trzy, dwa, zero.
Możecie wcześniejszy odcinek zobaczyć na jej kanale. Przedstaw y, swój kanał.
Zuzienka Y T. Zapraszam.
Polecamy bardzo gorąco. I subskrybujcie nasz...
Ja nie.
Co? I subskrybujcie nasz kanał.
Twój.
No, i jej, i mój.
No.
E, warto by było, bo odcinki są tutaj y, trzy dni w tygodniu. A to bardzo duży wynik. Y, I w tej serii chodzi o to, że y, mamy jeden blok i musimy go kopać, żeby nam wylatywały inne różne bloczki. Krowy, odsuńcie się, nie pomagacie. No. Ym, ty co tam masz?
No kopię tu ciągle.
Ja to synseple tutaj posadzę. Ała. Czemu to mnie zabolało? Przecież jestem na skrzynce. Ała!
Sobie tworzę bloki gliny.
Ała!
Czy one spadają, bloki gliny?
E, one... Y, nie wiem, a zobacz.
Hmm.
Nie, nie spadają, to okej. I mów trochę głośniej, bo nie wiem, czy będziecie słychać.
Dobra. Dobra, to ja tutaj już daję bloki gliny.
Troszkę ciszej.
O nie, postawiło mi się.
A czemu gliny?
Gliny.
A czemu gliny?
Czemu nie? Daj mi całą, którą masz.
To weź jeszcze ze skrzynki.
A ty nie masz?
Co ja zrobiłem?
Nie wiem.
Się baguję. W... Ja muszę odejdę, bo to będą za dużo ladży, ladży, lagi, lagi.
No.
Ladży. Co to w ogóle za wyraz? <laughs>
Y, czy ja tutaj już sadzę? Czy stawiam?
Sadzisz glinę, okej. Troszkę głośniej.
Tak, więc o, mam jeszcze tutaj ziemię, więc y, też warto posadzić, abyśmy mieli jak największą wyspę.
Jeżeli macie jakieś rady i uwagi do tego, co możemy robić na tej serii, to piszcie w komentarzach.
Jakie włączysz?
Włączę je.
No. Kopiemy, budujemy, wszystko.
Wpadamy w synseple, ale odsuń się. Ja tu kopię. To moje stanowisko.
Ci pomogę, pomogę ci. Od razu idzie szybciej.
Czemu tak tej gliny jest tak dużo?
Dirt, dirt.
Ile masz gliny? Bo ja dwadzieścia osiem.
Cztery. O, kolejne. Czemu nie łapiesz, a ja nie? A w ogóle...
Popatrz, że jak się, jak się zbagować w Minecraft.
W ogóle niestety pada deszcz.
Że jak zbagować się w Minecraft. Tudum. Tudum.
Jest taki niezły.
Tudum. Zobacz na mnie, jak to u ciebie wygląda.
Nie, no u mnie to jest tak zwykłe.
U ciebie po prostu nóżki wsadzam w blok.
No.
O, świnka!
Świnka, pierwsza świnka.
Zaf- zaprowadź ją tutaj do tego.
No ja, ja nie mam tego. Marchewy. A nie mam marchewy.
Masz?
Mam.
To zaprowadź ją tutaj do środka.
Chodź, świniaku jeden.
Ale nie wypuść krów.
Właś, właś.
Mam, je po- mam go popchnąć? Ale wiesz co, powiększymy zagrodę, bo ich jest tam za dużo, okej?
No. No tak, to ja mam drewno.
To ja stworzę... Ja, Zuzia, stworzę bardzo dużo drewna.
Ja też mam dużo.
To stwórz tyle płotków, ile możesz.
Dobra. Jak się czujesz na pierwszym odcinku?
Na razie jest luzik.
No. Później już nie.
Ech.
<clears throat> No właśnie. Ja tu mam płotki.
Okej.
No.
Okay.
Dobra.
Zrobiliśmy cięcie, bo Zuzia sobie tam kopała.
Mhm. E,
I trochę dostaliśmy dirta, więc bardzo fajnie.
takie ja tutaj powiększam też zagrodę, pomagam.
Okej, to, to dobrze.
Tutaj, tutaj będzie trzeba zniszczyć płotki.
To poczekaj, jeszcze tutaj nie mamy zamkniętego.
A nie, nie?
Nie. Świnka Zuzia, Halinka, Halina.
Trzeba tutaj dywaniki jakieś postawić, czy coś, żeby dało się normalnie wychodzić.
Y, no, to jest akurat fakt.
Tylko że wełny nie mamy, ale mamy owce.
To nie zabijajmy jej. Jak będziemy mieli żelazo, to będzie super.
No, ale wiesz, jak kiedy to będzie.
No, niby.
No, głupia krowa.
Ona nie jest głupia, ona jest mądra.
Czemu mi wchodzi, jak ja chcę kopać?
Bo tak trzeba.
Patrz, jak trzeba. Dobra.
Ej, czemu kurczak wyszedł? Czemu świnka wyszła? Czemu zostawiłeś otwartą furtkę?
Ja?
A co ja?
Nie. No i...
Zuzia, wprowadź ich.
Ja, jak? Ja nie wiem, gdzie fucka. Wyłaź.
Nie zabijaj tej krowy. O, wchodź tam, kurczak. Kurczak. Ała. Co ty... Dobra, kurczak niech tu zostanie. Wprowadzimy go przy... Nie zabijaj go, to jest nasz jedyny kurczak.
No i co? Ja nie lubię kurczaków.
Wprowadźmy go do środka. Panie kuraku.
Kurek.
Wprowadziłem go tam. Widzisz, nie trzeba się denerwować.
Ja się nie denerwuję.
Tak, tak.
No.
W ogóle. Rzucam ci bloczki, które mogą ci się przydać.
Na co?
Nie wiem.
No właśnie.
Tak o.
Tak, o, o, trzydzieści dirta.
O, mamy bon... Y, y, blok, bon blok.
Weź normalnie, yy, weź normalnie mów.
Czekaj, czym to się kopie? Czym ten blok się kopie?
Jaki?
Wsadzam rzecz tutaj do skrzynki, byśmy mieli.
No i przepraszamy was za, ru- za ruchy w tle, ale mamy otwarte okno, żeby się fajnie wywietrzyło.
<laughs> Nie, chyba tego nie będzie słychać, ale mm, nieważne. Jeszcze tutaj od razu wyspę nam robię.
Zawsze lepiej powiedzieć.
Jak chcecie, to możecie zobaczyć poprzedni odcinek u mnie na kanale. Bo jest.
Kolejny będzie też u niej. Mamy drugiego kuraka.
O nie, ale nasionek nie mamy.
No, no to jest problem. E, o, kurak, nie, nie chcesz tam wejść?
Patrz, ale w ogóle...
No, no to ok, to zostań tu.
Ale mamy już, mamy już bardzo dużą wyspę.
Zostań z nami. <laughs> Uff, już się bałem, że spadnę.
Tutaj trzeba zagrodę, yy, yy, za zagrodą zrobić dita, żebyśmy mogli, gdyby co, to ją powiększać, ale na razie...
Ten kurczak chyba ma to kompletnie gdzieś, że musi wejść do zagrody.
<laughs> Aha.
On woli patrzeć na arbuza, którego kopie.
Ja też bym miała to gdzieś.
Znaczy, ty tego może i nie rozumiesz, bo ty nie jesteś kurczakiem.
Oh my god. Mam dwadzieścia procent. Dobra, ja tutaj kopię dirta.
To ty kop, a ja odłożę, odłożę rzeczy do skrzynki.
Proszę iść. No.
Wezmę całe drewno, jakie mamy.
Po co?
Bo to fajne jest.
<clears throat> Aha.
Hmm.
E.
Um. O, druga owca. Bardzo dobrze.
Dobra, to można ją rozmnożyć, jakby co.
Poczekaj, ja tutaj podejdę, żeby ona wlazła po craftingu.
No.
Chodź, owieczko, chodź, chodź. Chodź tutaj. To jest naprawdę miło.
Y, bardzo po prostu.
Nie, nie trzeba stąd uciekać. Absolutnie nie.
No. Krowa.
Kolejna? O, to chodź. Chodź, krówko.
Y.
Nie musisz się bać.
Można ją rozmnożyć z tą małą, która się urodziła. O, patrz, ona zaraz wejdzie.
Hopa.
O, dobra, jest.
Mamy.
O, dobrze, że zaznaczyłam tutaj drewnem, to bo byśmy mieli...
Bo byśmy kopali wszystko, tylko nie to.
No.
Wiesz co, jednak odłożę te trochę drewna, bo chyba trochę za dużo wziąłem.
Dobra, tutaj będę kopać.
Kiedy będziemy mieli nowy poziom?
Nie poziom, nie wiem, ale kura tutaj jakaś jest.
No to jest ta kura, która nie chce wejść do zagrody.
A, no.
Rozumiesz ją chyba.
Tak.
<laughs> Ja też bym nie chciał.
Ciągle mi drewno tutaj wylatuje.
Mm, arbuza tutaj.
Ale mi segregujesz to?
Do skrzynki wsadzam.
Ej, ciekawe, kiedy skrzynka będzie jakaś.
Pój- pójdę po dirta.
Skrzynka, skrzynka, skrzynka. Jest! A.
Skrzynka buraków, to bardzo dobrze. Tylko że nie mamy nasion buraków.
Yy, dwadzieścia siedem buraków. No dobra, to będzie można zrobić pole.
Mm.
Mamy wodę?
Mamy.
No, no ale ona, ona nam będzie wylatywać, więc będzie trzeba pod, pod yy, wyspą zrobić jakiś podest czy coś.
Mamy też ziemniaki. A to co, że ta woda będzie wypa- wypadać? To chyba niezbyt ważne.
Yy, to zrób gdzieś tutaj pole.
Tutaj przy tej fur... przy tych tych zwierzakach.
Yy. No dobra.
Będą patrzyły na soczyste ziemniaki, o ile można ziemniaki nazwać soczy- soczyste.
Bo mamy ziemniaki.
Wiem, cztery.
No.
Właśnie je między innymi chcę posadzić.
Guziczki, arbuziczki też mamy.
Co?
No?
Co?
No?
Ale co?
Guziczki, arbuziczki.
Możemy sobie zrobić nasiona arbuza.
Ale mamy już trzydzieści trzy ziemi.
A masz motykę? O, nagle kurczak wchodzi na pole. <laughs> Jak to brzmi.
Nie ma, mam co, Kuba.
Kurczak wjeżdża na chatę.
E, dobra, chyba tyle na razie wystarczy.
O no, zniszczyłem dirta.
A co to problem?
Znaczy, ogólnie chciałem mieć dirta, żeby tam dać jednego, ale... O, mam. Udało mi się zabrać.
Odkładam drewno. Mamy go bardzo dużo już.
Ale kurczak, wyjdź stąd. O, to zrobisz mi motykę?
Nie.
Dzięki.
Proszę.
Ale Zuzia, zrób motykę, no.
Nie, ja chcę iść powiększyć wyspę.
To idź powiększyć wyspę.
Mhm. Z tą gliną chyba to gorzej wygląda, ale jak mamy glinę, to trzeba...
Mm, trochę arbuzów. To, to będą ścieżki.
Co nie?
No to co?
Ale po prostu zróbmy z-, y, to powiększenie z, y, z tego, co mamy.
Jeden, dwa, trzy.
No dobrze nam później to wyjdzie.
Prawdopodobnie.
Bo to dopiero drugi odcinek z tej serii, a już mam taką dużą wyspę, nawet mamy zagrodę.
To... Będziemy mieli, Zuzia, sześć arbuzów. O, czekaj, mamy chyba dynię jeszcze, prawda?
No. Y, no.
Okej, to...
Y.
O, ym, no to ja teraz będę robić nasionka.
Nasionka, nasionka.
Dyni. Nasionka dyni.
Dyni.
To...
Dobra, to już jakoś nam idzie tu.
Tu...
Mm, już mam dość dużą wyspę.
Dobrze.
No. Chyba.
To bardzo dobrze.
Tu. Kolejne drewno wkładam. Czemu nie przerabiasz tego na deski? Kuba, jak masz, to przerabiaj.
Bo ja tego nie kopię? To ty to kopiesz.
Jezu, ile mam tych skrzynek?
Nie mam zielonego pojęcia. Gdzie tą wodę mogę dać?
Dobra, ja teraz sobie robię...
Tutaj dam tą wodę. Albo nie, do wiaderka ją brać.
Ja teraz zrobię ten. Siekierę.
W ogóle to mamy jedno jajko.
Aha, no i co?
Tak mówię.
Mhm. Tutaj będę już kopać.
Hop, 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 hop. Hop, hop. Nie możesz, Zuzia, spaść, bo tutaj nie ma keep inventory.
Nie?
Nie ma.
Dobra.
To trochę taki przypał, ale...
Mm.
Damy radę, damy radę.
Ja teraz ogólnie kopię tutaj drewno, żebyśmy mieli go więcej. Szkoda.
Ta zagroda już jest ogromna.
No, o, kolejna skrzynka, w której jest Simseple i kwiatki.
To bardzo dobrze.
Nie.
No to co?
Jeju, no nie, no po co te kwiatki, no. Dobra, posadzę Simseple i tyle.
KURCZAK, po co ci ta dynia?
Będzie trzeba w takim razie skrzynki przenieść. Bo one nie mogą stać tak na środku. Hop. Ja też z przenoszeniem tego.
Ja pójdę po dirta. O, o skrzynka, aha. <laughs> Wiesz, to jest ta skrzynka. Tu my wchodzisz mi w ekran.
No bo ja chcę świnia Halinia.
Tak trzeba. O, świnka, świnka, Halinka, Halinka, chodź tu.
No.
Ja nie wiem, jak tą Halinę tu wprowadzę, ale...
Nie, no ja umrę.
Czemu?
Twoje senseple wpadam ciągle.
Chodź, chodź, świnka. Nie, Zuzia, pomóż mi.
Nie.
Krowy wypychają świnkę Halinkę. I uciekają.
Nie. Yy.
Zuzia, nie, pomocy. Zuzia, uciekły. Yy, weź zboże.
Radź se.
Ale ja nie mam zboża. A dobra, mam zboże. <laughs>
No, no. Jajko wyrzucę teraz.
Boże, jak te zwierzęta się tu pchają.
Dobrze, to ja już przenoszę skrzynkę.
Halo, zwierzęta. Chcecie jedzenie?
Nie.
Właśnie widzę. <laughs> Ty widzisz te krowy? Jeszcze wchodzą mi w ekran, nie no. Super.
Jej.
Weszły? Wszedły? Weszły, wszedły? Nieważne. Yy, weszły?
Nie wiem. O, wiesz, to róbmy osobną skrzynkę na drewno po prostu. Dobra.
Hej. Halo, krowa.
Ej, gadasz do krowy?
Zuzia, pomóż mi.
Co? Czekaj chwilę, no.
Tutaj masz marchewkę i spróbuj zagonić.
Dobra, co mamy robić?
Spróbuj wziąć te świnki.
Chodź, Halina.
Weź Haliny, a ja biorę y, krowy.
Haliny, chodźcie, Haliny.
Czemu ona wyszła? Owca.
Nie wiem.
Owca.
No nie kury wyłażą. Jeju, co tu się dzieje, no.
Owca. Boże, to owca zaraz zginie.
Proszę się nie pchać. Proszę zrobić kolejkę.
<laughs> Chyba, Zuzia, musimy zrobić drugi płotek tutaj, rozwalić.
Kolejka. E, no, żeby, no bo wszyscy mi się tu pchają, no.
Żeby one weszły. Weszły? Wszedły? Weszły, wszedły, weszły? Mm.
Tak, wszyscy są.
Hopa. I zamykamy furtkę szybko. Okej.
A ja?
Okay. <laughs> Ty jesteś krową. <laughs> Pamiętasz to, Zuzia, z wcześniejszego odcinka?
Nie. No jestem. No.
No właśnie, jesteś krową.
Nie.
<laughs> mm.
Myślić.
Jajuszko. Mamy jajuszko, to ja jajuszko tu.
Kwiatuszki tutaj daję.
Nie no, super. Teraz dostała świnka y, z jajka. Świnka z jajka, tak, tak.
Mhm.
Y,
Mamy arbuzy i marchewkę.
I tym zwierzakos... I tym zwierzakowym akcentem chciałbym zakończyć ten odcinek. Wpadajcie na kanał y, Zuzi, subskrybujcie mój kanał, polajkujcie filmik i piszcie pomysły w komentarzach, co możemy zrobić. Pokaż się.
Tak, tak, no.
Pa!
Pa.